Cześć, witam wszystkich serdecznie po przerwie świątecznej. Kontynuujemy misje poboczne z Cyberpunka. Witam wszystkich na streamie, witam wszystkich widzów na YouTubie. Idziemy za ziomusiem, kumplem. Idź za Riverem. W międzyczasie mieliśmy mały paczyk.
Przyznaj się, River. Po prostu chcesz uniknąć zmywania.
A więc są nawet dwa powody, żeby się przejść.
Mieliśmy mini, mini paczyk, który przynajmniej jeżeli chodzi o pecety, zapobiegał mm, problemom z
To tutaj.
Mm, na co patrzymy?
save'ami.
Wieża wodna. Dobre miejsce.
Dobre na co?
Mm, żeby się napić i pogadać.
Były problemy z save'ami, jeżeli ktoś miał bardzo dużo przedmiotów.
Tędy... Kurwa, znowu się bramka zatrzasnęła. Kiedyś ją naprawię.
Przesuń się, ziomuś.
Podsadzę cię i otworzysz mi z drugiej strony, okej?
Spoko.
Dobra.
Hopa. Nie mówię, że mamy double jumpa.
Po prostu popchnij. No to idziemy.
Wieża.
Okolica nie jest taka zła, chociaż pierwszym wrażeniem nie powala.
Korpo Plaza to to nie jest.
Ale da się tu żyć. W mieście są gorsze miejsca do wychowywania dzieciarni.
A Randy i jego kłopoty z prawem? Chyba nie wzięły się z powietrza.
Racja, ale Randy wdał się w swojego starego. Myślę, że w lepszej dzielnicy też szukałby kłopotów.
Spoko, ziom. Tak jak mówiłem, patczyk jeden kropka zero kropka sześć. Jeżeli chodzi o P C ty save'y, problem polegał na tym, że jak save miał więcej niż osiem mega, były z nim jakieś tam problemy. Jeżeli ktoś miał kupę szajsu.
Podobno to najgorsze miejsce do życia w całych Stanach. Ale lubię ten widok. Uspokaja mnie.
Spoko. Mnie też. Ciach. A, dobra.
Też mi się tu podoba. Miałeś rację, dobre miejsce.
No.
No widzisz. Mam coś dla ciebie.
Prezencik.
Twój pistolet?
Mam go od bardzo dawna. Od zbyt dawna. I myślę, że już czas na nowego właściciela.
Magnum, drodzy Państwo.
Nie wiem, co powiedzieć.
Po prostu obiecaj, że nie odstrzelisz sobie stopy.
Znasz kogoś, kto to zrobił?
Mąż Joss po pijaku. Dokładnie w miejscu, w którym stoimy.
Czyli to takie wasze specjalne, rodzinne miejsce.
No, coś w tym stylu. Czas na gwóźdź programu. Napijemy się?
Dla mnie coś mocniejszego.
No i to mi się podoba.
Masz lemoniadę? Spoko, mam lemoniadę. Piwko. Pijmy się za Night City, proszę bardzo.
Za to cholerne miasto.
Za Night City.
No. Można romansować z tym ziomem.
Masz tego więcej.
Tak ciutę.
Skrzynka piwa i dwie butelki whisky spełniają twoje oczekiwania?
Ale tego nie chcemy.
Okaże się w trakcie.
Gościu, czeka nas długa noc i ciężki poranek. Przygotuj wątrobę.
Dobra. Okej. To mamy nową broń. Fajnie.
Gdzie ja to posiałem?
Chłopiec z pistoletem, porozmawiaj z Riverem. Jesteśmy w pokoju bratanka.
Kurwa. Kolonizujemy księżyc, a wciąż nie mamy skutecznego leku na kaca.
No, dobrze się wczoraj bawiłem.
Ja też, ale muszę zaraz uciekać. Obiecałem Joss, że zawiozę ją do Randiego.
Spoko.
Nic się nie martw. Możesz dochodzić tu do siebie tak długo, jak chcesz.
Dasz radę prowadzić w tym stanie?
Pff, byłem gliniarzem. Wiesz, ile razy jechałem na kacu? Dam radę.
Przeproś ode mnie, Joss, że tak się zwinęliśmy z kolacji.
Za zażeganie ubikacji też?
Kurwa. Pozdrów Randiego.
Jasne. Do zobaczenia, Vi.
Poziom doświadczenia trzydziesty trzeci. Jej, jupi. O, patrzcie, jakiego ganika mam. Ale to nie ten. Ekwipunek, dobrze, wypróbujmy tą nową broń. To jest ta broń.
Dzień dobry. Nie przeszkadzam? Pamiętasz o tym generatorze, prawda?
O kurwa. Teraz mam to naprawiać?
Teraz. Potem jedziemy do szpitala. Żeby wszystko było gotowe, kiedy Daniel wróci.
Gun wygląda fajnie, ale za szybko nie strzela.
No, to co z tym generatorem?
Nie wiem. Nie ma światła. Potem trzeba jeszcze posprzątać u niego w pokoju.
Zobaczcie, ten, ten strzela szybciej.
No wiem, ale ten
I szybciej yy, przeładowuje się. No, ja sobie ten wezmę. Postać, dwa punkciki. Kurczę, miałem przejrzeć, gdzie ja mam dać te punkciki. Eee, tego nie zrobiłem w czasie świąt. Myślę sobie, że tak naprawdę D P S-u to ja już mam popachę. Chyba pójdę. Hmm, szybkość poruszania się i tego typu rzeczy. Wytrzymałość. Uderzenia w upadku, zwiększa zdrowie. Generację zdrowia. Coś, żeby mógł się szybciej, żeby mógł się szybciej poruszać. Już tutaj czegoś takiego raczej nie widzę.
Za bardzo nie ma. <clears throat> Dobra, na razie oleję to. Co musimy teraz zrobić? Zastanawiam się, czy już dzisiaj nie wziąć i nie zrobić mm, zadań pobocznych związanych z naszą koleżanką Panam. Ekstremalne wrażenia. Spacer z gwiazdą. Teoria wielkiego wybuchu. Kerry. To jest misja z Panam. Dobra, jedziemy z misją z Panam. O, nawet daleko nie jesteśmy. Możemy tu zrobić rozpierduchę. A potem się przejedziemy normalnie motorem. Kurde, trzeba tym dobrze celować.
Подбил!
Zniszczę cię!
Dawać posiłki!
Co tu, dyskoteka?
Kończone zadanie. Już nawet chyba tego nie zbieram, nie chce mi się. Co to jest? Ale przyjrzyjmy, co tu dają. Coś niebieskiego. Coś fioletowego, proszę. Epickie komponenty. Farba do sprayu. Tą broń najbardziej chyba lubię. Reszta też, też jest dobra. No to jedziemy do Panam. Zbigniew, siemka, siemka, jak tam po świętach? Wiesz co, bardzo fajnie. Odpocząłem sobie, pojadłem sobie, nie za dużo. Tak w miarę spoko. I bardzo przyjemnie. Teraz, że tak powiem, bardzo chętnie przystąpię do dalszej gry. Już chyba robię z, zadanie z Panam i powoli będę zbliżał się do, do końca gry. Przepraszam. Chyba już w nowym roku będziemy, przynajmniej ja będę wracał do, może Wolconika sobie sprawdzę zmiany La, Last Epoch, tak mi się wydaje. Na pewnie co jakiś czas będę wracał do Cyberpunka. To jedziemy do Panam. sto dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę jedzie. To jest samochód chyba, którym najprzyjemniej, najmilej się jeździ.
A jak tam u ciebie po świętach? Jak tam prezenty? Co dostałeś ciekawego? Patrzcie, jakie tu fajne bryczki są. Znaczy, to są podobne bryczki do tamtych.
O, dobrze, że jesteś.
Nie wiedziałem, że pogodziłaś się z Aldecaldos.
Dalej mnie wkurwiają i to strasznie. Ale, no wiesz,
To rodzina.
właśnie.
Mów, co się stało?
Rejwsi. Schwytali Sola. Idiota pojechał z niewielkim oddziałem na patrol i nie wrócili.
Jesteś pewna, że to robota Rejwsów?
Obserwowaliśmy ich obóz. Wiemy, że przetrzymują więźniów i że mają kogoś ważnego. Musimy go odbić.
Tubeman, cześć, witam serdecznie, hej, hej.
Nie wiem dlaczego, ale czułam, że mogę na ciebie liczyć.
Może szalenie za darmo. <laughs> O, świnia.
Zamurowało cię?
Jasne, panom. Przecież jesteśmy kumplami. Myślałem, że o tym wiesz.
Uważaj, zapamiętam to i potem się ode mnie nie opędzisz.
Jakoś to przeżyję.
Mmm, a to chodzi.
Przyjaźń przyjaźnią, ale jedną z najlepszych snajperek, jakie można znaleźć na zachodnim wybrzeżu, nie pogardzisz, co? Techtronika Grad. Widziałeś ją w akcji. To oraz wdzięczność Aldecaldos.
A historii starożytnej Wasina też nie ma? Dobra, weź te do matmy i już do
Brzmi nieźle.
Kiedy weźmiesz ją w ręce nieźle, zmieni się w świetnie.
nas wracaj. Mhm.
Chodźmy. Mitch wprowadzi cię w szczegóły.
No dobrze, nie mogę narzekać. A prezenty? No, nowa karta graficzna. Podkładka, najlepszy prezent to kostka Rubika. A jaka karta?
No proszę, Panam i Vi razem w obozie. Kto by się spodziewał?
A ty co, laska?
On? Tutaj? Po tym, co się stało ze Skorpionem? No to po solu.
Olej to.
Hej, Panam! Ty na serio chcesz to zrobić?
Ktoś musi.
Wiesz, że masz nierówno pod sufitem?
Ktoś musi.
Ktoś musi. Czekajcie, jeszcze tu sobie pójdę. Eee.
Gdzie Mitch? Miał tu na mnie czekać.
Zaraz będzie. Nie mówiłaś, że chcesz wziąć do tego kogoś z zewnątrz.
Tu jest spoko.
Każda pomoc się przyda.
No i? Siema, siema. Oprzyj się o samochód.
Okej, jak chcesz to zrobić?
Po cichu. Bezpośredni atak to samobójstwo. Mitch zajął się już rekonesansem. Ty przekradniesz się do obozu Ravesów, a ja będę cię osłaniać.
Udało mi się wytrząsnąć tysiąc siedemdziesiąt Ti za siedemset złotych, daje rady wysokich na Cyberpunku w sześćdziesięciu. O, no to fajnie.
W sam raz dla dwóch osób.
Nie żebym się chciał z wami zabrać i dopaść paru rafenów. Po prostu...
Rozejrzyj się! Po ostatnich atakach połowa ludzi ledwo stoi na nogach. Sprzęt? Lepiej nie gadać. A jebane dostawy utknęły pod Reno.
Jesteśmy w dupie, Złotko. I wciąż nie wiadomo, czy z niej wyjdziemy.
Przywódca klanu zostaje porwany, a wy czekacie? Strach pomyśleć, co byście zrobili, gdyby chodziło o kogoś mniej istotnego.
Prosisz się o kłopoty.
Zostaw go. Ma prawo nie rozumieć.
No wiem, wiem. Już się zabieram za tę misję, potem chyba robię końcówkę.
Jest i mistrz.
I co jakiś czas będę tam wracał do Cyberpunka.
Wypuściłem drona na obóz Ravesów. Rzucisz okiem? Czy wolisz wygłaszać opinię?
Mitch, co u ciebie?
Chciałbym, żeby srebrna taśma załatwiła wszystkie problemy. Ale to nie o mnie powinieneś się martwić, tylko o Sola. Przyjrzysz się temu, czy nie?
Okej, zobaczmy, jak wygląda sytuacja.
Tylko nie za długo. Rafeni nie widzą drona, bo ma aktywny kamuflaż, ale zżera to masę energii.
Zamelinowali się w tej opuszczonej cementowni. Zobacz, masa ciężkiego sprzętu. Rejwsi są jak szarańcza. Zajmują teren, ograbiają go ze wszystkiego, co wartościowe do gołej ziemi i odjeżdżają. Ale tym razem, widzisz ten mur? Wzmocnili go jakimiś prymitywnymi systemami bezpieczeństwa.
Dam radę.
A to oznacza, że chcą tu zostać na dłużej. Dlaczego? Kurwa, mogę tylko zgadywać, ale ma to coś wspólnego z Solem.
A co dalej?
Jeśli ciągle tam jest, musimy znaleźć drogę do środka. Ta mała wartownia jest chyba połączona z resztą obozu.
Nasza furtka.
Mhm. Jeśli nie to, to zostają wyłomy w murze albo mniej strzeżone odcinki.
Idziemy środkiem. Jesteśmy kozaczkiem.
Widzisz te ślady?
No widzę, widzę.
Ślady opon. Wozy były mocno obciążone. Mogli wieźć sprzęt, albo Sol nie był jedynym więźniem. Prowadzą do ciężarówki, możesz ją przeskanować?
Mogę, mogę, złotko, nie ma problemu.
To chyba ta, w której trzymali Sola. Główny budynek. Sol musi być gdzieś w środku.
Spory kompleks. To będzie jak szukanie igły w stogu siana.
Security.
Jeśli nie wyjebali jeszcze całej elektroniki, można użyć kamer przemysłowych. Wystarczy, że znajdziesz pomieszczenie kontrolne.
Pomieszczenie kontrolne. Tutaj na górze jest chyba. Nie, to jest brama.
Ten mostek techniczny prowadzi z garażu do głównego kompleksu.
Okej, coś już wiemy.
Wszystko jasne?
Pewnie.
Podsumujmy, co wiemy. Tak dla pewności.
Okej. Rafeni złapali Sola i trzymają go gdzieś na terenie swojej bazy. Musimy go odbić, o ile jeszcze nie jest za późno. Ty próbujesz się zakraść do obozu, ja cię osłaniam, ale strzelanie to ostateczność. Najlepiej to zrobić po cichu. Wrogów jest dużo, nas mało.
Zobaczymy, Zbyszku.
Szukamy każdej możliwości, by zyskać przewagę. Załapałeś?
Tak, chodźmy po niego.
Raczej jedźmy. Mitch, przygotowałeś wana?
Na ile się dało. Sami zobaczcie.
No ile się dało. Czekajcie.
Jakąś broń bym sobie zrobił jeszcze świeżą. Tej nie mogę zrobić. Za niski poziom. To co to jest? Pistolety. Postaci. To na razie nie chcę tego. Ostatnio tym się bawiłem. Gdzie zablokowana? O, nie mogę na razie zmienić. To jest głupie trochę.
Solidna robota.
Ech, raczej solidna improwizacja.
Tak czy inaczej musi wystarczyć.
Czekajcie. Mam tu coś jeszcze. Jeśli Sol wciąż żyje, będziecie tego potrzebować. Doprawiony superjet, końska dawka. Nawet jego powinna postawić na nogi.
Oby. Nie będę go taszczyć na plecach.
No to mamy już wszystko. Vi, zabierasz się ze mną?
Jasne, że z tobą.
Okej, wskakuj za kierownicę.
To ja prowadzę?
Ta, muszę trochę wyregulować optykę.
No to dobrze. Czy ja mogę wymienić teraz już broń? Nie no. Psst. No patrzcie, to, to jest teraz, to jest głupie. Czemu nie można wymienić broni?
O, mamy tu nawet radio.
O Boż.
Zmień stację, jak chcesz.
O Boż. Jak jeździ ten van. Dobra. Nie w tą stronę. Strasznie go rzuca. Trzeba dosłownie dotykać. Ja pierdzielę. Kuźwa, tym się prawie nie da jeździć.
Masakrycznie. O, widzieliście? Ghost samochód. O, i tam też ghost samochody.
Ciągle nie mogę uwierzyć, że dał się tak złapać.
Ech.
Każdy, ale Sol?
Sama mówiłaś, że gorzej u niego z formą.
Tak, ale... Przerzucać cywilów przez granicę w samym środku bombardowania. Porwać cysternę petrochemu, odkręcić zawory, zrobić kilka ósemek, podpalić pustynię, żeby dzieciaki miały frajdę. To Sol, jakiego pamiętam.
Wszyscy mieliśmy swoich idoli.
Tak, tyle że...
Tyle, że co? Słoneczko. Masakrycznie się prowadzi.
O cholera! Widzisz? Zajebista burza idzie!
Groźnie wygląda.
Kurwa, nie tylko wygląda, musimy się pośpieszyć!
No przecie jadę szybko.
Okej, powtórzmy plan. Ty wchodzisz do obozu Ravesów najciszej, jak to możliwe. Ja ubezpieczam cię. Musimy zostawić wóz. Zaparkuj przy odkrywce.
O, pierdziele. Chyba sama w to nie wierzysz, kochanie.
Okej, wysiadka. Idę zająć pozycję, będę miała cię na oku. Tam na dole. Uważaj na siebie.
Uważaj na siebie.